128 antymuzułmańskich incydentów we Francji w ciągu 2 tygodni. Nie ustają antyislamskie protesty w Niemczech. Takie informacje obiegły cały postępowy świat. Na szczęście nie dotyczy to Polski Ludowej. Nam nie grozi islamski terroryzm. Wszystko dzięki niewątpliwym zdobyczom epoki tuskowskiej, które są umacniane przez rząd ludowy premiery Ewy Kopacz. Są to bezrobocie, niskie płace i efektywnie nieefektywny system służby zdrowia, który każdego islamskiego terrorystę położyłby trupem jeszcze przed pierwszą wizytą u lekarza domowego. Nawet talibowie w Klewkach długo nie wytrzymali. I za to lud pracujący miast i WSI dziękuje partii, która najlepiej wie, jak realizować swe sztandarowe hasło: by żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.